Wszystkie z każdego ołtarza, to znaczy teraz już mogą, niektórych może nie być, a niektóre mogą się dublować.
No.
Jeszcze nie podmieniłem wszystkich.
Ołtarze? No.
Wiem na pewno, gdzie jest celtycki krzyż. Łapa.
No.
I jeszcze coś.
Jeden dostał. Drugi dostał. Myślałem, że tu jest ich więcej.
Jeszcze kurwa markery podpierdalają, no.
Pierdzielisz. Szaszo idzie. Będzie się wkurzał zaraz, zobaczysz.
Tak. Tej i chyba mi się
Kurwa, musimy stąd zejść.
zapasowe skończyły.
Niedobrze. Szaszowi chyba kulki się nie skończyły.
Chyba się też.
Ale...
Ale jak nie dostał?
Jak nie dostał, kurwa? Ktoś ich wyciągnął.
Ktoś im robi kuku. Dostałem. No właśnie z nim schodzimy.
Chronimy cię!
Kurwa, muszę iść po marker.
Zobaczyć, co będzie z Szaszem. Skubany tu za nami lezie. Musimy zejść.
No to zejdźmy, tylko rzucę jeszcze pisadełko.
Góra czy staruchy! Jest ołtarz radioaktywny. Fox, kurwa, Foxy miał ten, nie?
No. Łaski swojej nie podpierdalajcie pisaków.